Hej siemanko, dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o korutynach, które są naprawdę fajne i w takiej najprostszej postaci pozwolą nam one odsunąć coś w czasie. Czyli załóżmy, że mamy taką sytuację, że po zabiciu przeciwnika nie chcemy, żeby on od razu zniknął ze sceny, tylko chcemy na przykład wykonać jakąś animację, chcemy, żeby, nie wiem, jakaś tam krew mu poleciała, czy w takim przypadku właśnie może pomóc nam korutyna. Zrobimy coś takiego, że po kliknięciu myszą odczekamy sekundę i dopiero wtedy usunie się nam obiekt ze sceny. No to haratamy. Stwórzmy sobie teraz taką korutynę, która pozwoli nam usunąć jakiś obiekt. Korutyny mają typ IEnumerator, czyli zawsze musimy wpisać coś takiego i teraz podajemy nazwę, czyli niech to będzie die, <laughs> powiedzmy. I tutaj wewnątrz, jak widzicie, świeci nam na czerwono, ponieważ musimy coś zwrócić. Ponieważ jest to funkcja typu innego niż void, więc zawsze musi coś zwrócić. Ale tu nie będzie takie zwykłe return, jak mamy w przypadku, wiecie, floatów, integerów i tak dalej. Tutaj mamy troszkę inne zwroty. Będziemy robić coś takiego. Wpisujemy sobie yield, return, new, a następnie wait for seconds. Tutaj mamy kilka opcji, ale dzisiaj skupimy się na tej najłatwiejszej, którą chyba będziemy używać najczęściej, czyli właśnie wait for seconds. No tu domyślnie dodała nam się wartość jeden, ale tu możemy dawać sobie ile chcemy, dwie sekundy, pół sekundy, cokolwiek. No niech to będzie jedna sekunda. W tej naszej funkcji, w tej korutynce możemy dodać sobie tutaj jakieś instrukcje. Na przykład dodam sobie debug kropka log i tu na przykład będzie you died. Mamy tutaj jedną instrukcję. Następnie mamy instrukcję zwracającą, czyli tak naprawdę można sobie to kojarzyć z tym, że to pozwoli nam odczekać ilość sekund, którą zawrzemy tutaj jako argument. Jeżeli odczekamy, to po tym możemy dodać kolejne instrukcje, które mają się wykonać właśnie po tym czasie. Czyli jeżeli chcemy po jednej sekundzie usunąć obiekt ze sceny, to właśnie damy sobie tutaj destroy, a następnie GameObject. Czyli to tak zadziała. Wywoła nam się korutynka, jakieś instrukcje zostaną wykonane od razu, później będziemy czekać jedną sekundę, bo tu podaliśmy jeden F, i wtedy wykonają się instrukcje, które zawrzemy poniżej. Jeżeli teraz chcemy wywołać sobie tą naszą korutynkę, no to tak jak mówiłem, zrobimy to po kliknięciu myszą, czyli dodajmy sobie update. I tutaj dodamy sobie, jeżeli input get mouse button down i tutaj damy sobie zero, czyli lewy przycisk myszy, to wtedy chcemy wywołać sobie tą korutynkę. Korutyny wywołuje się troszkę inaczej niż zwykłe funkcje. Musimy zacząć od start coroutine i teraz wewnątrz nawiasu podajemy nazwę tej naszej funkcji czy tej korutyny. Czyli wpisujemy sobie die i podajemy nawias okrągły. Możemy też to zrobić w ten sposób, że wywołamy ją za pomocą samej nazwy, czyli wewnątrz cudzysłowu możemy podać po prostu nazwę. Ale lepszym sposobem jest wywołanie korutyny w ten sposób. Teraz, jeżeli kliknę lewym przyciskiem myszy tutaj, to pojawi nam się tutaj coś w konsoli i po jednej sekundzie nasz obiekt znika. Korutyny możemy też przypisywać do zmiennych, dzięki czemu możemy je zaczynać i kończyć w odpowiednich momentach, kiedy tego potrzebujemy. Więc teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Oczywiście korutyna, tak jak tutaj widzimy, to jest typ IEnumerator, więc zmienna też musi mieć taki sam typ. Więc stworzymy sobie IEnumerator i nazwijmy to po prostu myCoroutine, żeby tu nie kombinować. Czyli to jest moja zmienna, która będzie przechowywać tą naszą korutynę. Teraz w starcie możemy sobie ją przypisać, więc daję sobie start i do mojej zmiennej myCoroutine przypiszemy tą korutynę die. I od tej pory już ta nasza cała korutynka, jej wywołanie będzie następować poprzez naszą zmienną, więc zamiast tutaj wywoływać sobie tą korutynkę, to wywołamy zmienną, czyli myCoroutine. Oczywiście nasza logika tutaj nie za bardzo nie pozwala na to, żeby zatrzymać korutynę, ale dzięki takiemu zabiegowi, jeżeli byłaby taka potrzeba, a kiedyś zobaczycie, że będzie, to oczywiście możemy sobie użyć też stop coroutine i wtedy podać nazwę naszej zmiennej, czyli myCoroutine, i w łatwy sposób sobie ją zatrzymamy.